Jak długo pan mieszka w Barlinku?
39 lat od urodzenia.
Czyli od samego urodzenia, pan jest barlinianinem z urodzenia. To w takim razie, no pan jest ekspertem w sprawach Barlinka. Proszę powiedzieć, czy tutaj się dobrze mieszka?
No, pod jednym względem się dobrze mieszka, bo mamy zabytkową gęsiarkę, mamy zabytkową plażę, lasy dookoła, wszędzie ekologicznie ten tereny, czyste jezioro, można sobie odpocząć w sezonie letnim. Dużo tu turystów przyjeżdża z Polski, jak również z zagranicy. Mamy dużo hoteli, dużo pensjonatów tutaj. To jest ładne miasto.
Tak?
Takie wypoczynkowe. Tu można sobie odpocząć, popływać.
Jak na takie małe miasto, to rzeczywiście jest imponująca ilość hoteli. W sumie jest naprawdę dużo miejsc do pracy, jest to jezioro. Proszę mi powiedzieć, pan mówił o tej gęsiarce. Ja nie jestem stąd, nie znam tej historii, ale podobno niedawno była jakaś taka afera, że to zostało zniszczone. Teraz jak widzę, już jest naprawione, tak?
Tak. Byli tacy klienci, jeden był z Barlinka, drugi był z Pełczyc, nie znam ich, którzy próbowali tą naszą gęsiarkę ukraść.
Aha, ale co?
Ale złapali.
Aha, rozumiem. Złapali ich i odzyskali to.
Tak. No.
Bo jak ja tam przeczytałem na tablicy, to jest, ta gęsiarka stoi od 1912 roku, tak?
A karma. Tak.
Że nawet wojnę przetrzymała, a tutaj ktoś chciał ukraść. Bardzo nieładnie. A niech pan powie, no bo z tego, co pan mówił, to wynika, że tutaj pan lubi to miasto, bardzo je pan ceni.
To jest takie turystyczno-wypoczynkowe, bo jak wspomniałem, tu jest ładne jezioro, ładna plaża zabytkowa, można odpocząć se, wykąpać się, popływać se, wypożyczalnia kajaków, sprzętu wodnego i tym podobne.
No, czyli latem tutaj się na pewno turyści nie będą nudzili. A czy jest w Barlinku coś takiego, co pan by zmienił? Czy jest tutaj coś, co pana na przykład trochę drażni? Nie ma nic takiego.
Nie.
No to bardzo dobrze. To jest pan szczęściarzem. Mieszkać w takim mieście, gdzie nic pana nie drażni. Bardzo dziękuję za rozmowę. Miłego dnia życzę.
No, dziękuję.
Dzień dobry, TVB24. Jedno pytanie. Jak się mieszka w Barlinku? Co to za miasto w ogóle jest?
No to ładne miasto, <laughs> małe miasteczko, dobrze się mieszka.
Bardzo dobrze, spokojnie. Ładne mamy jezioreczko, laseczki, <laughs> ślicznie.
My jesteśmy z Myśliborza, my słabo znamy Barlinek, dlatego proszę powiedzieć, jakie są największe zalety Barlinka, pani zdaniem?
No przede wszystkim chyba woda, las, powietrze, no i ludzie są bardzo mili.
A czy Barlinek ma jakieś wady, jakieś słabe punkty?
Na razie chyba teraz w tej chwili to nie mogę odpowiedzieć, bo na razie nie widzę tego. Nie widzę. Po prostu nasze miasto jest piękne, uważam.
Myśmy rozmawiali z mieszkańcami, pani jest już którąś tam osobą i wszyscy właśnie mówili to, co pani, z tym, że parę osób powiedziało, że ruch jest nie do wytrzymania na tej głównej ulicy.
O, to mogę panu... O, widzi pan, dlaczego jeżdżę rowerem po bokach? Bo jest duży ruch, to jest prawda.
No ale podobno mają wam obwodnicę zbudować.
Tak, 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 coś słyszałam na ten temat. W koło ma gdzieś tam iść, no.
No i to byłoby...
A ogólnie jest bardzo fajnie.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Wystraszyłem panią. TVB24.
Tak?
Robimy taki reportaż o Barlinku. Jak się tutaj mieszka?
Bardzo dobrze. Świetnie. Miasto rozwinięte turystycznie, dużo turystów latem, piękna okolica, zapraszam serdecznie. <laughs>
Jak długo pani tu mieszka?
Oj, od urodzenia, czyli od 25 lat.
To proszę powiedzieć, jakie są w pani opinii największe zalety tego miasta?
Tak.
Pani już wymieniła kilka rzeczy, ale może coś jeszcze.
Wie pan co? A mogę o wadach?
No właśnie, bo my pytamy mieszkańców i proszę sobie wyobrazić, że nikt spośród mieszkańców Barlinka nie może wymienić żadnych wad, chociaż widzę, że ludzie się strasznie starają.
Tak. Tak.
Niektórzy mówią, że ruch na głównej ulicy jest zbyt duży i to jest wszystko.
Nie, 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 brak. Brak na przykład kina, brak basenu. No chyba takich dwóch podstawowych rzeczy. Dużo sklepów, bardzo, marketów, coraz więcej przybywa, Lidl następny się szykuje koło mnie, a brak właśnie takiej rekreacji dla takich maluszków, o zapisać na basen, żeby sobie popływał, czy takie inne sprawy, nie? Także tego może brakuje. A tak jest bardzo... O, odzywa się, też mu się nie podoba, a tak jest okej, tak jest okej.
Mhm. <laughs> A możemy go tutaj przyciągnąć trochę?
Możemy, tylko nie wiem, czy on będzie chciał gadać, bo on ma zły humor, bo on chce iść na ślizgawkę.
No może i nie. Aha. Na ślizgawkę chcesz iść? No, to pogadał chwilę.
No.
Czyli z pani strony taka konstruktywna krytyka. Pani wymieniła dwa konkretne punkty, których tu brakuje, czyli basen
Basen i kino.
i kino. Nie ma tego.
Chociaż jest blisko, nie? Do Gorzowa, ale jednak przydałoby się. Pod nosem jakby było, to zawsze człowiek by sobie wieczorem jakoś ten czas spędził miło, nie? No, a tak to. Mówię, już w tym moim wieku to raczej takie balety jak tam dwudziestka czy inne rzeczy to odpadają, nie? No, także kino to chyba najbardziej, no. No, tak.
Było potrzebne. Ale ja panią pocieszę, w Myśliborzu też nie ma kina, a też by się przydało.
Byłoby. No nie ma. Ale jest basen.
Basen mamy, tak.
No właśnie, no to wy macie chociaż basen, a my nie mamy kina, kurczę, ani basenu, no. Ale tak fajnie jest, nie? Nie.
Jest fajnie, naprawdę z mojej perspektywy to bardzo miłe, sympatyczne miasteczko. Dziękuję uprzejmie.
Tak, dziękuję również panu.
TVB24.